Przyszedł czas na część drugą arkusza z nowej ery. Tutaj zdobędziemy <clears throat> już kolej, kolejne czterdzieści dwa procent, czyli już, już prawie stówka, bo zosta-, zostanie tylko dowód do zrobienia ten geometryczny. No, on już jest wstawiony w innym filmiku. Dobrze, no to czas od, od zadania trzeciego, gdzie mamy kombinatorykę i mamy, mamy takie liczby trójcyfrowe, których, czyli różnocyfrowe, a cyfry jeden, dwa, jeśli jednocześnie występują w zapisie, to stoją obok siebie. Obliczenie z takich liczb. No to pierwszy przypadek to rozważyłem właśnie, że one występują obok siebie. No to mamy takie trzy przypadki. Czyli albo są na pierwszych dwóch miejscach, albo na drugim, trzecim miejscu, albo na trzecim, czwartym. No to jeśli na pierwszych dwóch, no to wtedy tu mam do wyboru wszystkie cyfry z włączeniem tych dwóch, czyli osiem, potem o jedno mniej, czyli siedem. W drugim wariancie na początku nie mogę mieć zera i tych dwóch cyfr, czyli siedem cyfr. Potem jedna cyfra od-, odpada, dochodzi zero, czyli też siedem. No i ten przypadek analogicznie. Czyli pierwszym przy-, czyli z tych wszystkich przypadków jest trzysta osiem, tych wszystkich liczb. No i teraz czas na kolejne dwa przypadki. Ten przypadek to będzie, że mamy wszystkie cyfry z włączeniem jedynki, dwójki. No to na początku może być, musi być bez zera, czyli, czyli siedem, potem znowu siedem, sześć, pięć. No i teraz, bo tutaj zauważmy, że mamy napisane, że nie powtarza się żadna cyfra, a cyfry, jeśli jednocześnie występują w zapisie. Jednocześnie. No to tutaj rozważam przypadek taki, że one występują niejednocześnie, czyli raz wystąpi jedynka, a raz dwójka. I też nie powtarza się żadna cyfra, to no, przypadek z, znowu z zerem na początku jest problematyczny, więc pierwszy, pierwszy wariant to rozważam jedynkę lub dwójkę na początku. Dlatego to potem będę mnożył razy dwa, najpierw rozpatruję z jedynką, a z dwójką będzie analogicznie. Czyli jedynka jest na pierwszym miejscu, no to potem wszystko bez, bez zera, znaczy nie, bez jedynki i dwójki, czyli osiem miejsc, potem siedem, sześć. No teraz przypadek, że tutaj nie ma, tutaj nie, nie ma jedynki lub dwójki, no to mamy siedem miejsc. Potem na którymś z tych trzech miejsc jest jedynka, no to potem mam do wyboru już cyfr bez dwójki, tej jednej i jedynki, czyli siedem, potem sześć. I mnożę to przez trzy, no bo ta jedynka może być na, na którymś z tych trzech miejsc. No i potem wszystko daje, daje razy dwa, no bo tak samo dla dwójki analogicznie zachodzi. No to tutaj przemnażam, tak, to jest ten pierwszy wariant, to jest ten drugi. Tych liczb jest trzy tysiące dziewięćset sześć. No to dodaję do tego wyniku, odpowiedź to jest cztery tysiące dwieście czternaście liczb.
Kolejne zadanie to zadanie z ciągów. Niestety dałem gwiazdkę, bo to jest dosyć mało punktów jak na rachunki, które będzie tutaj, tutaj przeprowadzić. Bo mamy taki ciąg określony wzorem i ta oczywiście suma tutaj podana w zadaniu to jest suma kolejnych liczb parzystych. I mamy wyznaczyć k, jeśli wiadomo, że wyraz k plus pierwszy przez wyraz k jest równy dziesięć. No to wyraz k plus pierwszy to postawiam pod, pod n k plus jeden, czyli jakby mamy jedną liczbę więcej. Tutaj tak samo pod, tą, pod ten symbol Newtona. Tu korzystam z własności na symbol Newtona, że jak mam jakiś n po dwa, no to to jest n razy n minus jeden na dwa. Warto z tego korzystać. Dlatego jest właśnie dwa k plus dwa razy o jeden mniej na dwa. Podobnie w tym, w tym wyrazie k tym, czyli będzie dwa k razy o jeden, dwa razy jeden mniejszy na dwa. No i teraz trzeba to jakoś uprzątnąć. To ma być równe dziesięć. No to zaczniemy od tych dwóch sum. Trzeba je zwinąć ze wzoru na sumę ciągu arytmetycznego. Tylko najpierw muszę powiedzieć, ile jest wyrazów. No to ze wzoru na, ze wzoru na, ze wzoru ogólnego, czyli mamy A N równa się wyraz pierwszy plus n minus jeden razy r, czyli dwa. No to stąd n minus jeden to jest dwa k plus cztery na dwa, czyli k plus dwa. Czyli tych wyrazów jest k plus trzy. No to jakby pierwsza suma to będzie wyraz pierwszy plus ostatni na dwa i razy ta liczba wyrazów. Teraz tą dolną sumę. Czyli podobnie dwa k plus cztery to jest dwa plus n mniej jeden razy dwa. Czyli tutaj n mniej jeden to jest dwa k plus dwa, czyli k plus jeden. Czyli tu wyrazów jest no k plus dwa, jakby o jeden mniej. Czyli teraz ta suma druga to jest dwa plus dwa k plus cztery na dwa i razy k plus dwa. A więc najpierw uprzątnę ten licznik, czyli w liczniku mamy to. To mogę podzielić przez dwa, czyli będzie dwa k plus osiem na dwa, czyli k plus cztery. K plus trzy.
Minus. Tu mogę to podzielić przez dwa, czyli będzie k plus jeden, dwa k plus jeden. No to upraszczam, czyli mam tutaj k kwadrat, a tą dwa k, dwa k kwadrat, czyli będzie minus k kwadrat. Tu mam siedem k, a tu mam jeden k i dwa. To siedem minus trzy to cztery. No i dwanaście minus jeden to jedenaście. Robię tak samo z dołem, czyli teraz tutaj dwa k plus sześć na dwa to k plus trzy, k plus dwa minus. No i tutaj dwójki się skrócą, czyli będzie k, dwa k minus jeden. No to podobnie. Tu mam k kwadrat, tu mam minus dwa k kwadrat, to minus k kwadrat. Tu mam pięć k. Tu mam plus k, czyli sześć k. No i sześć. A, sama szóstka, bo tutaj już nie ma wyrazu wolnego. No to teraz wracamy do tego równania. Tego co tutaj, czyli mamy minus k kwadrat plus cztery k plus jedenaście przez minus k kwadrat plus sześć k plus sześć k plus sześć i to się równa dziesięć. No to obustronnie mnożę przez mianownik, czyli to przepisuję, a to razy dziesięć, czyli minus dziesięć k kwadrat plus sześćdziesiąt k plus sześćdziesiąt. No to mamy taki trójmian albo z delty, albo ja go rozłożę na czynniki. Czyli tu zrobię, odejmę sześćdziesiąt trzy k, dodam siedem k, czterdzieści dziewięć. No to stąd wyciągnę dziewięć k, zostaje mi k minus siedem, a stąd siódemkę. Mam wspólny czynnik. No to k równa się siedem lub k równa się minus siedem dziewiątych, no to oczywiście nie należy do liczb naturalnych. K musi być naturalne, bo to jest wyraz ciągu. No to odpowiedzią jest siódemka. Teraz czas na ostrosłup. I mamy taką sytuację, że mamy dwie krawędzie mają po pięć, a pozostałe trzy po osiem. Oblicz objętość tego takiego ostrosłupa. No i mamy władzę się zastanowić, gdzie leży spodek wysokości ostrosłupa w przyjętym przeciwustawieniu. No to ja wziąłem ustawienie, że wszystkie krawędzie boczne są równe i w podstawie jest trójkąt równoramienny A B C. No to żeby sprawdzić, gdzie leży spodek, no to najpierw sprawdzam, jaki to jest trójkąt.
No to mamy, że suma kwadratów tych dwóch krótszych boków jest krótsza od kwadratu najdłuższego, no to zatem jest to trójkąt rozwartokątny. No a w trójkącie rozwartokątnym środek okręgu opisanego leży na leży poza trójkątem. No a tam musi leżeć spodek. A tam musi leżeć spodek tego ostrosłupa, czyli ten nasz punkt P. A mu, więc w tym zadaniu to pole podstawy możemy policzyć od razu. Tu policzyłem pole tego trójkąta, no dzielimy podstawę na pół, to jest trzy, nie ma co tutaj zbytnio liczyć, pole jest dwanaście. Więc pole mam, brakuje wysokości, to wysokość ostrosłupa to mamy S P. No to zauważmy, że tutaj właśnie ta odległość jest R do dowolnego wierzchołka. No i tu mamy krawędź boczną, czyli tu mamy trójkąt prostokątny, więc brakuje nam R-ki. No to korzystam z tego wzoru na, z tego wzoru z tablicy na pole trójkąta i jego przekształcenie na R. No to liczę R, wszystko mam, wszystko mam jakby wyliczone, wychodzi dwadzieścia pięć szóstych. No to pozostało jedynie zrobić Pitagorasa i wyliczyć H. No to tak też zrobiłem. Ułożyłem Pitagorasa, tylko tutaj H, H wychodzi bardzo brzydkie. Taki pierwiastek na sześć. No i V liczymy, już podstawiałem pod wzór. To jest odpowiedź dwie trzecie tego pierwiastka. Teraz dowód z logarytmów. Mamy, że x jest większy, że x y jest większy od jedynki. I mamy do udowodnienia nierówność. No to zacząłem od tego, że mamy udowodnić, że x równa się y. Zacząłem od przekształcenia trzeciej lewej strony. No to wiemy, że potęga pierwiastek to jest, to jest jako potęga jedna druga, więc wyciągnąłem ją przed logarytm dla obu. I potem skorzystałem ze wzoru na logarytm, na sumę logarytmu, tak? Rozbiłem ten iloczyn na sumę, tu trzeba dać nawiasy. Czyli mamy coś takiego. No to dalej idąc, to jest jeden, to jest jeden, czyli mamy dwa plus logarytm postawię x z y plus logarytm postawię y z x. No to przemnóżmy to teraz, czyli mamy jeden plus logarytm xy plus logarytm yx na dwa. No to teraz skorzystam z nierówności między średnimi. A nierówności między, nierówności między średnimi są w tablicach. No to z tej nierówności wynika, że średnia arytmetyczna dowolnej liczby jest większa od, zawsze większa równa od średniej geometrycznej tych liczb. No to to jest większe równo od jeden plus pierwiastek z tego, z iloczynu tych logarytmów.
No to mogę skorzystać teraz z własności. No jeśli chcę zamienić, pod, zamienić podstawę z liczbą logarytmowaną, to wystarczy, że zamienię to na odwrotność tego logarytmu. No to teraz to się skraca, czyli to się równa dwa. Czyli teraz wiem, że widać, że lewa strona pewno jest większa równa od dwóch, a my chcemy mieć równość. W sensie z założenia wiem, że lewa strona jest mniejsza równa dwóch, no to tym przypadkiem spełniającym te dwa, te dwie nierówności jest, jest przypadek, że lewa strona równa się dwa. No to teraz z tego mamy, że, loga, że te suma tych logarytmów musi być równa dwa. No to teraz zauważmy taką własność, jak mamy dowolną funkcję logarytmiczną. Powiedzmy, nie wiem, logarytm dwa z trzech i logarytm trzy, trzy z dwóch. No to one mają ten punkt, albo może inaczej, żeby było to jakby lepiej widać, to przekształćmy to pod wzór skróconego mnożenia. Czyli możemy to zapisać jako logarytm xy minus logarytm y, y z x i to damy do kwadratu. Tylko tu, pod, tylko tu musimy dać pierwiastki. To się równa zero. Zauważmy, że to do kwadratu to będzie to, to do kwadratu to, a dwa razy ten iloczyn. No to korzystamy z tego, z tego samego co tu, czyli to będzie jedynką. Pierwiastek z jedynki to jest, to jest jeden i razy dwa to dwa, więc jest ok. No to teraz, żeby to było równe zero, to jedynym przypadkiem, żeby to było równe zero, to jest właśnie równość tych logarytmów, czyli logarytm x, y musi być równy logarytmowi y z x. Podnosimy do kwadratu, tu mamy, wiemy, że to jest dodatnie, bo mamy, mamy te własności, fajnie, fajnie nam zapewniają to. Czyli logarytm x z y musi być równy logarytmowi yx. No to jedynym przypadkiem jest, że x równa się y. To jest udowodnione już.